Dzień dobry, witam na kanale AntKOwiak Boxing Team. Po ostatniej walce Saula Canelo Alvareza zrobiło się głośno o tym, kto teraz jest najlepszym pięściarzem w rankingu Pound for Pound, czyli bez podziału na kategorie wagowe. Kto jest tym najlepszym pięściarzem na świecie. Większość dziennikarzy, większość youtuberów, większość ekspertów zrobiła już swój ranking pound for pound. Teraz przyszedł czas na mnie. Kanał AntKOwiak Boxing Team, czyli ja, Marcin Antkowiak, postanowiłem stworzyć swój własny ranking pound for pound, czyli pięściarzy najlepszych na świecie uważanych przeze mnie. Jeszcze raz powtarzam, są to pięściarze, yy, jedni z najlepszych na świecie. Moim zdaniem, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, yy, ktoś może się z nim nie zgadzać, ale z chęcią zobaczę i wysłucham waszego zdania, także sekcja komentarzy należy do was, a my jedziemy z rankingiem. Startujemy!
Rising up, rising up, of the tiger. Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times it happens too fast. You chase your passion for glory. Don't lose the grip on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive. It's the eye of the tiger, it's the cream of the fight. Rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor starts to spray in the night. And he's watching us all in the eye of the tiger.
Rising up, face to face, back on the street, and his will to survive. It's the eye of the tiger, it's the cream of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us all of the eye. Face to face, out in the heat, hanging tough, staying hungry. They stack the odds till we take to the street for a kill with the skill to survive. Rising up, straight to the top. Have the guts, got the glory. When the distance now, I'm not gonna stop. Just a man and his will to survive. It's the eye of the tiger, it's the cream of the fight. Rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us all of the eye of the tiger. Rising up, rising up, back on the street, face to face, and his will to survive. So many times, back on the street, and his will to survive. It's the eye of the tiger, it's the cream of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last Who survives starts to spree in the night, and he's watching us all in the eye of the tiger.
I jak wam się podobał mój ranking? Na koniec tylko dodam, że y, nie brałem pod, uwa- pod uwagę pasów y, typu interim, typu vacant, y, typu silver czy coś takiego, tylko brałem na przykład pod uwagę pełnoprawne pasy y, na przykład takich federacji jak W B A, W B C, W B O, I B F czy I B O. To się dla mnie liczyło, także tylko to brałem pod uwagę, tak jak wspominam, nie brałem pod uwagę żadnych tam wakantów, The Ring, czy tam Silver, czy coś takiego. Dla mnie liczyły się tylko i wyłącznie pełnoprawne pasy. Jakie są wasze typy? Co byście zmienili? Jaki jest wasz ranking? Piszcie w komentarzach. Do zobaczenia. Cześć!